Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pewnego dnia, gdy Jezus nauczał, siedzieli przy tym faryzeusze i uczeni w prawie, którzy przyszli ze wszystkich miejscowości Galilei, Judei i Jerozolimy. A była w nim moc pańska, że mógł uzdrawiać. Wtem jacyś ludzie, niosąc na łóżku człowieka, który był sparaliżowany, starali się go wnieść i położyć przed nim. Nie mogąc z powodu tłumu w żaden sposób przynieść go, wyszli na płaski dach i przez powałę spuścili go wraz z łożem w sam środek przed Jezusa. On, widząc ich wiarę, rzekł: Człowieku, odpuszczają ci się twoje grzechy. Na to uczeni w piśmie i faryzeusze poczęli się zastanawiać i mówić: któż on jest, że śmie mówić bluźnierstwa? Kto może odpuszczać grzechy prócz samego Boga? Lecz Jezus przejrzał ich myśli i rzekł do nich: Co za myśli nurtują w sercach waszych? Cóż jest łatwiej powiedzieć: odpuszczają ci się twoje grzechy, czy powiedzieć: wstań i chodź? Lecz abyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do sparaliżowanego: Mówię ci, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. I natychmiast wstał wobec nich, wziął łoże, na którym leżał, i poszedł do domu, wielbiąc Boga. Wtedy zdumienie ogarnęło wszystkich, wielbili Boga i pełni bojaźni mówili: przedziwne rzeczy widzieliśmy dzisiaj. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy.
Myślę, że wielu z nas korzysta na naszym kanale na YouTubie z rorat, których codziennie rano można popatrzeć na Ewangelię i dzisiaj na tych roratach zwróciłem uwagę na determinację, którą mają mężczyźni, którzy tego chorego wnieśli przed Pana Jezusa. I ta determinacja, ona jest potrzebna, by budzić wiarę. Często tak mówimy, żebyśmy coś chcieli, albo byłoby dobrze. No i tak ręce rozkładamy, że się nie da. Ale z drugiej strony widzimy kogoś z boku, który naprawdę przekracza siebie i tę determinację ma na tyle silną, wewnętrzną jakoś, że daje radę. I wszystko zależy od tego, gdzie, tak po ludzku już teraz mówiąc, nie tyle nawet po Bożemu, tylko po ludzku, jak jesteśmy dociśnięci do muru. Ktoś rzuca palenie bardzo długo, nie może rzucić, Poszedł do szpitala i nagle się okazało, że rzucił. No i po prostu, bo życie było na włosku. I wszystko zależy od tego momentu. Ktoś spóźnia się cały czas do domu, w końcu dostaje list rozwodowy od żony i nagle się okazuje, że jednak może przychodzić punktualnie. Teraz nie chodzi, żeby to stosować, tylko determinacja, jakieś przyciśnięcie nas w jakimś momencie sprawia, że idziemy dalej. Pomimo trudności robimy kolejny krok. Jak się wchodzi na górę, to jest podobnie. Tracę tlen, jest ciężko, ale determinacja sprawia, że przełamuję to, co jest niemożliwe. I ci mężczyźni tutaj doprowadzają chorego przed Pana Jezusa. Przecież Jezus wie, że ten chory jest przed domem. Wie, że jest tłum, który mu przeszkadza. I wystarczy powiedzieć, rozstąpcie się trochę, bo tam jest chory, który ma wejść. Ale ta droga, Jezus tego nie robi. I droga, którą potrzebują ci mężczyźni, żeby wprowadzić chorego przed Jezusa, jest drogą budowania wiary. I czasem jest to dla nas niewygodne, że na drodze z Panem Bogiem przychodzą pewne trudności, ale one są potrzebne, żeby obudzić w nas coś więcej, żebyśmy nie szli za łatwo, za lekko, żebyśmy mówili, a teraz wierzę, a teraz za chwilę powiało w inną stronę i mam trudności. Bóg chce, żebyśmy byli ludźmi stabilnymi. Ale po co oni wnoszą chorego przed Pana Jezusa? Wnoszą go, żeby był uzdrowiony. To jest ich celem. Chcą, żeby ten chory, wiedzą, że Jezus uzdrawia, wstał. Więc Jezus, widząc ich wiarę, z którą wnoszą go, stawiają przed nim, Jezus, widząc ich wiarę, mówi do chorego, widząc na bazie ich wiary, mówi, twoje grzechy są odpuszczone. Nie uzdrawia go. Zobaczcie, że myślenie w nas i myślenie w Bogu bardzo często się po prostu mija. Nasz wysiłek, tyle przekroczyliśmy siebie i naprawdę mieliśmy wiarę, że Jezus uzdrowi. Kładziemy tego chorego przed Jezusem, mówimy w końcu załatwione, udało się. I Jezus robi co innego. Inaczej niż oczekujemy. Ponieważ Pan Jezus wszystko, co czyni, czyni ku naszemu zbawieniu. Jak Sandra nam śpiewała dzisiaj w psalmie, oto Bóg przyjdzie, ażeby nas zbawić. W tym też się mieści uzdrowić, uwolnić, pojednać, ale dla Jezusa celem jest zbawić, odpuścić grzechy, wziąć nas do nieba, dać nam życie wieczne. Ponieważ Pan Jezus jako jedyny, albo najbardziej ma świadomość, że my jesteśmy nieśmiertelni.
My to nie bierzemy tak do końca na co dzień, że ja jestem nieśmiertelny. To Bóg to wie. Raczej patrzymy na, bo teraz boli. No to jest fakt. Teraz boli. Teraz jest ciężko. Dzisiaj się pokłóciłem. A we wszystkim Pan Jezus patrzy, ażeby nas zbawić. Jesteś nieśmiertelny. Masz być do końca życia ze mną. Do wieczności, na zawsze. To się ma nie kończyć. I po to Jezus umiera. Nie żeby nam się poprawiło, tylko żebyśmy byli z Nim w niebie. I to pokazuje. Oto Bóg przyjdzie, ażeby nas zbawić. Natomiast niezadowolenie w tej Ewangelii jest z jednej strony niewyrażone, zawód tych, którzy przynieśli chorego do Pana Jezusa i oczywiście niezadowolenie jest też faryzeuszów, tylko faryzeusze prezentują taką grupę duchową, taką grupę w Kościele, która jest wiecznie niezadowolona. Bo czy jak Pan Jezus uzdrowi, to też źle, że uzdrawia, a jak nie uzdrowi, tylko odpuszcza grzechy, to też źle, że odpuszcza grzechy. Więc zawsze jest nie tak. Dlaczego? Bo jest. I dlatego, że jest, no to już jest źle. I możemy takie osoby spotykać. Dlaczego jest problem? Bo jestem. I wtedy, a jak mnie nie ma, to wtedy jest spokój. I tak patrzą na to faryzeusze. Ale ci stojący obok, którzy się natrudzili, zdjęli dach, wprowadzili chorego, widzą, no nie jest tak, jak miało być. Co mamy go zabrać zaraz w tym łożu? I oczywiście Pan Jezus dalej robi krok, ale robi ten krok nie z powodu już wiary, z powodu wiary odpuszcza grzechy. Czyli cały ten trud, który zrobili ci ludzie, Jezus daje więcej, chociaż dla nas bardzo często to nie jest więcej. Dla nas więcej będzie, jak mama wyzdrowieje, a nie jak mama się nawróci. Albo ktoś inny się nawróci. Mamy takie niestety myślenie, bo może się jeszcze nawróci, ale żeby już uzdrowienie to jest inaczej brzmi, inaczej wygląda, inaczej przekonuje. To nie jest tylko wirtualne, a teraz nie mówię w tym, że nie chodzi o uzdrowienia, one są bardzo ważne, ale człowiek myślenia Bożego pierwsze, ja też potrzebuję w tym nawrócenia, pierwsze co ma, to jest jestem nieśmiertelny. Chodzi o zbawienie. Oto Bóg przyjdzie, ażeby nas zbawić.
Oto Bóg przyjdzie, ażeby nas zbawić. A potem wszystko inne i dobry Bóg wyciąga do nas rękę i też uzdrawia. I tego chorego uzdrawia, spełniając oczekiwania, ale nie dla oczekiwania ludzi to robi, nie z powodu ich wiary, tylko, jak Pan Jezus mówi, abyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów. Żeby do tego obudzić wiarę. Żebyście wiedzieli, że to jest więcej, dlatego są uzdrowienia. Że jesteś nieśmiertelny i żebyś nie wątpił w tym, żebyś wiedział, że twoim kierunkiem jest niebo, dzięki temu, że Chrystus przyszedł na ziemię i nas zbawił, to macie też widzieć uzdrowienia i uwolnienia i one są potrzebne. Posyłam was, żebyście uzdrawiali i uwalniali. Ale kierunek jest, oto Pan przyjdzie, ażeby nas zbawić. Więc niech te słowa z Ewangelii, które pokazują, myślę, że każdemu z nas, a być może to ja jestem tylko tak oporny, ale mi to pokazują, że moje oczekiwania i moje myślenie, chociaż pobożne, żeby Pan Jezus uzdrowił, żeby Pan Jezus zrobił coś dobrego, mija się z myśleniem Bożym. Że On cały czas patrzy na nieśmiertelność. Ja patrzę, czy ten człowiek mówi wyraźnie, czy niewyraźnie, czy jest miły, czy niemiły, czy poprawia się, czy się nie poprawia, czy od razu się poprawia, czy posługuje, czy nie posługuje. A Jezus patrzy przez posługę, przez nawrócenie, przez spowiedź, przez komunię na naszą nieśmiertelność. To jest wzrok ku naszemu nawróceniu. Pan Jezus przychodzi na ziemię, Boże Narodzenie, nie żeby nam było dobrze, nie tylko żebyśmy się pojednali, nie tylko wyspowiadali, ale żeby nas zbawić. Dalej patrzy niż my. Więc chciejmy przyjąć tę naukę z dzisiejszej Ewangelii i prosić Boga, daj nam to myślenie, które Ty masz, przemień nasze tylko ziemskie takie patrzenie, żebyśmy patrzyli na nieśmiertelność moją, mojej rodziny, tej parafii, naszej wspólnoty, każdego z nas. Amen. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że z niego skorzystaliście duchowo, że był karmiący. Chcę Was poprosić o to, żebyście zrobili kciuk w górę, napisali komentarz, jak skończy się transmisja. To sprawia, że ten materiał może się rozchodzić do nowych osób. Jest bardziej promowany przez YouTube i wtedy sprawiacie, że nowe osoby też o tym się dowiedzą, mogą w tym uczestniczyć.
Jeżeli możecie go wkleić na swoich fanpage'ach, na Facebooku czy gdzie indziej, to zawsze jest też coś dobrego, co dochodzi do nowych osób. Dziękuję Wam też za wszelkie wsparcie, które robicie, za wsparcie finansowe, za to, że możemy się też modlić razem. Finansowo możecie nas wesprzeć poprzez przelew bezpośrednio na konto, albo przez Patronite, albo też przez szybki przelew, tam jest możliwość też płatności kartą. To sprawia, że ten kanał się utrzymuje na takim poziomie, na jakim jest. Mamy sprzęt dzięki Wam, dzięki temu, że nas wspieracie, dzięki Wam są osoby, które pracują i robią to z serca, z miłością. Myślę, że tego doświadczacie, bo my tego doświadczamy, że wkładają w to cały swój zapał. Ale to się dzieje dzięki Waszemu wsparciu. Także za wszystko bardzo dziękuję. I ktokolwiek jeszcze nie subskrybował naszego kanału, to zachęcam. Zróbcie to koniecznie, naciskając również dzwoneczek, który jest obok. Do zobaczenia z Panem Bogiem. Błogosławię Was z całego serca.